Siódma pieczęć. Rekolekcje ojca Augustyna Pelanowskiego o modlitwie. Jaka modlitwa podoba się Bogu?
Bogu się podoba prawda. Bogu się podoba miłość. Ale Bogu się nie podoba udawanie. To jest jedyne, co się u Niego nie uda. Udawanie. Wszelkie formy udawania nie są do przyjęcia. A może być religijność człowieka, zarówno zakonnika, jak i kogoś, kto nie jest zakonnikiem, czy nawet kapłanem. Może jego religijność może mu się tak zdeformować, że może go zwieść. I nie chodzi mi o to, że religijność jest zła, tylko że może być źle wykorzystywana, bo jest świętym zachowaniem. Mogę wykorzystywać tą religijność po to, żeby siebie oszukać, żeby oszukać Boga, żeby nie zobaczyć prawdy. No i wtedy jestem imitacją. To się Bogu nie podoba. I wtedy żadna modlitwa Jemu się też nie podoba. Przeczytam wam fragment z Ewangelii Marka. Jezus rozmawia z faryzeuszami. Faryzeusze przyszli go odwiedzić do Kafarnaum, gdzie mieszkał, i przyglądali się uczniom Jezusa, że niektórzy z jego uczniów brali posiłek nieczystymi, to znaczy nieobmytymi rękami. Właściwie nie szła już w ogóle rozmowa, bo te brudne ręce czy paznokcie apostołów przeszkadzały faryzeuszom. I pisze Marek, że faryzeusze bowiem w ogóle Żydzi, trzymając się tradycji starszych, nie jedzą, jeśli sobie rąk nie obmyją, rozluźniając pięść. Proszę zwrócić uwagę, na co oni zwracają uwagę. Oni zwracają uwagę tylko na zewnętrzne detale. Na sznurówki, na ubranie, na ręce, na buty, na skarpety. Nie ma w ogóle wejrzenia do głębi. Są ludźmi czysto zewnętrznymi. I gdy wrócą z rynku, nie jedzą, dopóki się nie obmyją. Jest jeszcze innych wiele zwyczajów, które przejęli i których przestrzegają, jak obmywanie kubków, dzbanków, naczyń miedzianych. W ogóle o czym tu jest mowa? Co to za ludzie?
Rekolekcje ojca Augustyna Pelanowskiego o modlitwie.
Zapytali go więc faryzeusze i uczeni w piśmie, dlaczego twoi uczniowie nie postępują według tradycji starszych, lecz jedzą nieczystymi rękami? Charakterystyczne jest to, że dla tych ludzi takich umierających duchowo albo już umarłych, to co jest prawie niemożliwe dla nich, to stać się głębokimi, ponieważ są tak zewnętrznymi, że ich tylko zewnętrzne detale drażnią najczęściej i wykorzystują je do oskarżania kogoś, a nie osądzenia siebie. Odpowiedział im, słusznie prorok Izajasz powiedział o was obłudnikach, czyli u ludziach, którzy udają, jak jest napisane, ten lud czci mnie wargami, lecz sercem swym daleko jest ode mnie. I znowu dotykamy tutaj tego konfliktu pomiędzy tym, co jest zewnętrzne i wewnętrzne. Po to, żeby zadbać o swoją wewnętrzną stronę, o swoją duszę, żeby podobać się Bogu, żeby nasze modlitwy były miłe Jemu. Ale mówi dalej, ale czci mnie na próżno ten lud, ucząc zasad podanych przez ludzi. Uchyliliście, tak jak się uniemożliwia coś, tak się uchyla. Uchyla się przykazanie Boże, a trzymacie się ludzkiej tradycji. Dokonujecie obmywania dzbanków, kubków, wiele innych podobnych rzeczy czynicie. I mówił do nich, umiecie dobrze uchylać przykazanie Boże, aby swoją tradycję zachować. Popatrzmy, to jest taka subtelność, nie? Że można zabłądzić się w swojej religijności, nie próbując ją prześwietlić Bożą prawdą, Bożym światłem, lękając się na konfrontację z własnym sumieniem, można ją świetnie wykorzystać po to, żeby udawać kogoś, kim się nie jest i żeby stracić kontakt z Bogiem. Czego oczywisty przykład mamy w tej Ewangelii, bo właśnie rozmawiają z Synem Bożym i nie mają ze sobą komunii, nie mają komunikacji. Coś się stało z tymi ludźmi, a przecież są religijnymi. Straszne znowu. Jak dla mnie to jest przerażający przykład. Ale żaden grzesznik, żaden gatunek grzeszników nie sprawiał Jezusowi tyle kłopotów, jak właśnie ci ludzie.
Siódma pieczęć. Rekolekcje ojca Augustyna Pelanowskiego o modlitwie, zrealizowane przez Radio Jasna Góra oraz dzieło modlitwy Z Maryją ratuj człowieka.